Ponad 23 tysiące widzów na stadionie Górnika Zabrze przyszło zobaczyć starcie lidera PKO Bank Polskiej Ekstraklasy z Arką Gdynia. To jest 14. seria spotkań i lepiej ten mecz zaczynają gospodarze. Piłka pod nogami Chłania! Strzał i broni Damian Węglarz. Oba zespoły spotkały się w środku tygodnia w Pucharze Polski. Lepiej w tym meczu wypadł Górnik, który wygrał 2-1 i awansował do kolejnej rundy. To już 13. minuta gry. Gospodarze zaczęli akcję spod własnej bramki. Ambroż do Sandro Lisetha i Górnik prowadził 1-0. Piąty gol w tym sezonie Lisetha. Kapitalna akcja Górnika. Zaczęło się wszystko od Marcela Łubika, a skończyło na napastniku Górnika. Teraz strzela Ousmane Sow i po rykoszecie piłka powędrowała na rzut rożny. W końcu budzą się goście, uderza Rusyn. Spokojna interwencja Marcela Łubika. Górnik Zabrze po raz ostatni w Ekstraklasie przegrał 30 sierpnia. Potem seria 6 meczów bez porażki to początek drugiej części gry. Pomylił się Marcel Łubik. Skorzystał z tego Nazariy Rusyn i jest 1-1. Dla Ukraińca to pierwszy gol w tym sezonie. Arka Gdynia bardzo dobrze zaczęła tę drugą część gry. Po tym golu jeszcze wychodzili z jedną bardzo groźną kontrą, tę szansę zmarnowali, a w 50. minucie to Górnik ma piłkę w polu karnym gości. Maksym Chłań! 2-1 dla lidera! Maksym Chłań z drugim golem w tym sezonie. Pierwszego strzelił Legii Warszawa. No a druga bramka dziś przeciwko Arce Gdynia. Kiedy cały stadion fetował tę bramkę, Arka ruszyła do ataku. Jest rzut karny dla gości. Nie ma wątpliwości sędzia Tomasz Kwiatkowski, że Josema faulował, jednak na początku tej akcji był spalony. W związku z tym jedenastka odwołana i wciąż Górnik prowadził 2-1. Maksym Chłań rozkręcał się z minuty na minutę ten chłopak. Chłań do Hellebranda! 3-1. Patrik Hellebrand z trzecim golem w tym sezonie. Czech był gościem programu Ekstraklasa Live. A już w najbliższy wtorek spotkamy się na naszym kanale YouTube'owym z Franciszkiem Plachem. Olkowski, Paweł Olkowski piłkę ręką odbija Marcjanik i mamy rzut karny dla Górnika.
Ousmane Sow przed szansą na siódmą bramkę w tym sezonie broni Węglarz, jeszcze Sow jest szybszy od bramkarza Arki i jest 4-1 dla Górnika Zabrze. Ousmane Sow z siódmym golem w tym sezonie. Świetnie zaczęła tę drugą część gry Arka Gdynia, ale po 60 kilku minutach było już 4-1 dla gospodarzy. Jeszcze strzał Chłania. Broni go Damian Węglarz. Ousmane Sow. Ousmane Sow do Zahovicia, ten do Kubickiego. Świetna akcja Górnika! Luka Zahović! 5-1! Pierwsza bramka w bieżących rozgrywkach dla Luki Zahovicia, ale co warte podkreślenia, Słoweniec strzela gola już w szóstym sezonie Ekstraklasy z rzędu. Zahović w tym meczu pojawił się z ławki, tak jak i Lukas Podolski, który tuż przed wejściem na boisko jeszcze świętował tego gola z trenerem Gaszparikiem. Strzela Ousmane Sow i Damian Węglarz na rzut rożny. Podłamany tym wynikiem trener Dawid Szwarga po raz trzeci z rzędu Arka przegrywa na wyjeździe aż 4 bramkami. Górnik Zabrze wygrywa dziś 5-1 i Górnik Zabrze oczywiście wciąż jest liderem PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. W tym momencie Zabrzanie mają 5 punktów przewagi nad drugą Jagiellonią. Drużyna z Białegostoku swój mecz w 14. kolejce jeszcze rozegra. Arka z kolei jest na 14. miejscu i ma 5 punktów przewagi nad strefą spadkową. Górnik Arka 5-1.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.